Czyli to wszystko. I mamy kurczaka i co z nim robimy?
No przede wszystkim musimy w dużym garnku, z tym, że jak mamy takiego płaskiego, szerokiego, tak, no to wtedy zagotowujemy wodę i wkładamy kurczaka piersią do dołu na jedną minutę, odwracamy i jeszcze raz, prawda, minutę gotujemy, raczej parzymy, bo to nie można powiedzieć, że to jest gotowanie, tylko parzymy z drugiej strony.
Płaski taki, mhm, szeroki. Mhm. A i przekręcamy.
Później wyjmujemy i odstawiamy, kładziemy na cedzaka, na cedzak i żeby to nam ta woda i w ogóle cały, wszystko nam to ściekło.
Mhm.
W międzyczasie na suchą patelnię, tak jak tak, bez tłuszczu całkowicie, wsypujemy tą y, sól i poza tym tak, tu mamy i y, cynamon.
Na suchą, nie bez tłuszczu zupełnie. Aha. Czyli tu mamy. Mhm.
I to podgrzewamy na małym ogniu przez trzy minuty, ciągle mieszając.
Mhm.
I sól w międzyczasie nam się zmieni, nie będzie to biała, tylko raczej szarawa. I wtedy gorącą solą to już pani może mnie to tak, pani to normalnie to wsypuje, tak,
Tak. A tak. Oczywiście. Wszystko wsypujemy. Mhm.
już, tak.
O, już mamy.
No i już i leciutko, prawda, przesypujemy.
Przesypujemy, żeby tam wszystko... Mhm.
Inaczej ja piszę w przepisie, że trzeba to rozprowadzić, ale normalnie to się tak to robi.
Tak.
I wtedy pani spinia, proszę bardzo, wykołaczkami, tak.
Aha. Wykołaczką. A można y, jakąś taką grubszą nitką?
Też można to zeszyć, jak się nie ma.
O, już mamy spięte.
Tak, już mamy to spięte, a to nam jeszcze poczeka i w międzyczasie będziemy przyrządzali marynatę.
Aha, czyli tutaj mamy marynatę.
Wlewamy, tak, tak, wlewamy do małego rondelka, wlewamy ocet, wódkę, miód i podgrzewamy przez trzy minuty na małym ogniu, z tym, że nie wolno, żeby to się zagotowało.
Aha.
Tak, nie wolno dopuścić do tego. I wtedy po trzech minutach dokładamy do tego i um, czosnek roztarty, natomiast y, mąkę ziemniaczaną roz, roz, y, rozra, y, rozprowadzamy wodą i, i wtedy, jak pani widzi, mamy taki,
Tak. Rozrabiamy. Tak. Zawiesinkę taką, tak.
taką widzę. I tym trzy razy smarujemy tego kurczaka, tak,
Aha, i tym cały kurczak, czyli jest tym pociągnięty, tak?
tak, tak.
No i jak mamy już taki gotowy, tak?
Już mamy to wszystko, prawda, że, że dwa, trzy razy. Wieszamy.
Aha, czyli nogami mogą.
Wieszamy albo nogami, albo skrzydłami. To wszystko zależy, jaki mamy sznurek, prawda, bo jaki sznurek jest e, po prostu taki z bawełny, to wtedy Za, e, nie, za, za skrzydełkami, a jak jest ostry, to wtedy, prawda, za nogami.
Mhm. Szyjkę, tak. Za skrzydełka, przepraszam, tak? Za nogi. Mhm.
I tak zostawiamy gdzieś sześć godzin, a jeszcze lepiej na noc.
Aha, niech to tak przeschnie, tak? Mhm.
Musi to wysnąć, z tym, że nie może to lepiej. I, to, i z tym, że lepiej, żeby to było nad jakąś miską.
Mhm.
I wtedy od czasu do czasu smarujemy dalej, dalej tym.
Znów smarujemy. A jeśli już nam wyschnie, co robimy później z tym kurczakiem?
Później przede wszystkim rozgrzewamy piekarnik do stu dziewięćdziesięciu stopni. I to jest ważne. Bardzo proszę, żeby panie nasze młode, i nie tylko młode, o tym pamiętali, że przed wojną się też tak piekło drób. Właśnie to jest, to są te składniki piekarnika, prawda? I po prostu na tym kładziemy i pieczymy, bo mamy ogień ze wszystkich stron, także nam wszędzie to się ładnie będzie rumieniło. No i wtedy sześćdziesiąt minut, to zależy od, od jaki jest duży ten kurczak, tak. Od sześćdziesięciu minut do...
Trzymamy.
Tak, tak i koniec, wszystko.
I później?
A tylko mogę powiedzieć, życzę wszystkim smacznego.
A ja mam informację, że te panie, które jeszcze nie zapisały naszych składników, odsyłamy do teamu tygodniowego ilustrowanego magazynu. Tam panie będą miały nasze przepisy.
Dziesiąta dziesięć film dla drugiej zmiany. Dziś film produkcji czechosłowackiej zatytułowany Wyspa Srebrnych Czapli.